Siemano i witam was z tej strony Neskot. Jak już widzicie, zresztą przybyła mi właśnie wypłata, mam pięć tysięcy osiemset osiemdziesiąt dziewięć. E, jak pewnie już zauważyliście, dodałem sobie tutaj dwa, dwa stoły, dwie ławki, e, i jedną, jedną tą do zmywania, żeby, żeby jednak ta kuchnia trochę szybciej tam to wszystko robiła. I poprzednim razem zrobiłem naprawdę wielki, ale to ogromny błąd, uwierzcie mi, bo oczywiście ja zapomniałem zrobić to jako office i dlatego nie robił mi się tutaj e, nasz sprzątacz, ale jak widzicie, teraz już mam go za, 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 załatwionego, więc jest dobrze. E, z tego się cieszę, jednak to był naprawdę głupi błąd. Na razie nie będę ich robił, bo, bo, bo nie chcę tracić na to kasy. I zacząłem sobie opracowywać naszego e, szefa ochrony, co nie? Który będzie nam dawał jakieś tam większych, może, większe możliwości do naszych e, ludzi. Tak mi się wydaje przynajmniej. E, mam taką nadzieję. E, no. I co my dzisiaj zrobimy w tym odcinku? Na pewno powiększymy sobie cele, bo jak widzicie, za siedem godzin przybędą nowi, e, nowi, e, no właśnie, nowi, nowi, nowi ludzie. E, jeszcze tutaj mam dwie cele wolne, ale tylko i wyłącznie dlatego, że tych dwóch, oni powinni być już w sumie w swoich celach. E, tak, jeżeli się nie mylę, oni teraz pójdą do swoich cel. E, nie, nie, miało być prisoner, dobra, hop. E, nie jestem pewien, cholera, czy on tam pójdzie oczywiście. Nie jestem dokładnie, nie jestem naprawdę pewien, jak to się robi, żeby, żeby oni, oni tam szli. Nie wiem, oni, może, może to jest jako teraz... Nie, bo ja to dałem jako... E, a czekajcie, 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 zacznijmy sobie. On pójdzie, co nie? Tak, on pójdzie. A ten, e, co z nim? Ja mam takie pytanie, cholera, zapomniałem to wyłączyć. Czy ja go mogę tutaj przetransformować teraz? No nie, nie mogę, no niestety. A może, może on na inne miejsce, na przykład tutaj o. Nie, no nadal nie ma. No dobra, ale najważniejsze jest ten, że ten o poszedł, czyli mamy w sumie wszystkie cele zapełnione i to jest właśnie ten największy problem. Nie, mamy w sumie jedną celę wolną, wiecie? Patrzcie. Może tutaj będę mógł go... O, widzicie, już mogę, właśnie, właśnie, mam jedną celę wolną w takim razie. E, czyli, że będzie tylko siedmiu tutaj, o. E, o kurde, tutaj jeszcze dwóch zostało. O cholera jasna. E, ja, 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 czy on, on tam nie przyjdzie? Ech. Trzech, o matko. O, nie fajnie, chłopacy, co wy, co wy sobie myślicie? No dobra, czyli skoro mamy pięć tysięcy, możemy sobie rozbudować trochę nasz, e, nasz tutaj posterunek, znaczy na, nasze więzienie. E, trochę się boję, że jak oni mi tutaj przyjdą, to oj, to nie będzie zbytnio fajne. Ej, co ja robię? Więc tak, zrobimy sobie, żeby nie było trochę za drogo, zrobimy sobie na, na przykład, tutaj, to będzie jedna cela, znaczy dwie cele, cztery cele, sześć, może zrobię na tysiąc czterysta czterdzieści. No myślę, że tak. A cholera, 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 nie wiem, czy będzie dobrze. Czekaj, bo oni tutaj gdzieś mi krzyczą, tutaj mi krzyczy ziomek. Czemu ćwi-, czemu krzyczysz? Czemu chciałem powiedzieć, czemu ćwiczysz, człowieku? Aj, się stuknąłem. E, dzie-, szesnaście na dziewięć, czyli jak mi się tutaj zmieści? Chwilę, ja sobie to obliczę tak na szybko. E, garbage. Jedna, druga, trzecia, czwarta. A, idealnie, okej, jest, jest dobrze, o to chodziło właśnie, wiecie? O to właśnie chodziło. E, czyli jeżeli ja tutaj zrobię jeden, dwa, trzy, cztery, będę miał osiem cel. E, tutaj zostało mi jeden, dwa, kurde, no nie wiem, tutaj są niby te dwie cele wolne, ale tak naprawdę nie wiem, do kogo oni na-, one należą. Więc, pff, no właśnie. Zobaczymy, to ciebie też chociaż szukamy, bo jakoś widzę, że mnie wkurzacie strasznie. To jest trochę naprawdę dziwne, wiecie? O, dobra. Nie wiem, ten, ten do, do którejś celi go niesie. Oni tutaj budują. I jeszcze jedną rzecz wam powiem. E, jako że chciałem, żeby dostać więcej kasy, e, teraz pewnie jak wiecie, to dostanę więcej kasy, bo przy, przybędzie mi nowych osiem, ośmiu tych, ośmiu człowieków. E, jeżeli się nie mylę, jeszcze nikt mi nie uciekł. A nie, jeden mi uciekł. Ach, no nie fajnie. Ale tutaj ciągle mi tutaj coś rośnie, więc jest, jest powiedzmy dobrze. E, no cholera, czemu ty krzyczysz, człowieku? E, tak, widzicie, dwa osiemset trzydzieści sześć mam za dzień, a to tylko i wyłącznie dlatego, że, e, no niestety nie mam już workshopa, co jest, e, dosyć dużym problemem, bo, bo workshop dawał mi naprawdę sporo kasy, e, i to, bym, to będę musiał sobie zmienić. A, a zmniejszyłem sobie, e, jedzenie. Jedzenie zmniejszyłem na tyle, ile mogłem, żeby, żeby nie było za, za niedobre, żeby było w sam raz takie, jak według mnie będzie dobrze. Zmi-, zmniejszyłem tylko troszeczkę różnoro-, ró-, różnorodność jedzenia. E, i to mi dało, dało trochę więcej możliwości, to, to znaczy więcej możliwości, no zabrało mi trochę tutaj tych kasy, co nie, jest teraz mniej płacę i to mi się bardzo podoba. E, tego nie chciałem zmienić, żeby zmieniać, żeby, żeby ten, żeby to jakoś wyglądało, co nie. I tak, i tutaj, tutaj chciałem zmienić jeszcze parę rzeczy, bo, bo no to, to mi się nie przydało, co nie, to nie jest jakieś takie bardzo przydatne. Zauważyłem, że oni wszyscy naraz nie mogły się kąpać, więc dałem im tutaj dwie godziny showera, zabrałem jedną, jedną godzinę tego. E, jedną godzinę z, e, no, sleepa i tutaj chyba zamiar, mamy zamiar dać, bo oni przez godzinę wszyscy zjedzą, przynajmniej tak mi się wydaje, więc myślę, że to jest dobry pomysł. A tutaj yard, on to też jest w sumie, wiecie co, yard jest chyba tutaj najlepszy, bo to podwórko, tam bierzesz tylko czterech tych i masz naprawdę te trzy godziny dla siebie, potem jeszcze w celach, to też można powiedzieć, że masz trzy godziny dla siebie, więc dla mnie to jest naprawdę przydatne, uwierzcie mi. E, dobra, skoro już tutaj mamy, zrobi, zrobiło nam się to wszystko, teraz potrzebujemy tylko drzwi. E, zrobię tylko drzwi na chwilę. E, potem oczywiście ich będę mógł używać. E, zrobię tutaj, żeby, żeby było jakieś, jakiekolwiek wyjście, co nie? Gdzie znowu krzyczą?
Matko, co wy chcecie? Wy jesteście znudzeni. Czemu nie pójdziesz po prostu do swojej celi? Ja tego nie rozumiem. Gdzie jest twoja cela, człowieku? Musisz mieć swoją celę przecież. A ty nie masz celi? To nie jest przypadkiem twoja cela? Nie jest przypadkiem twoja cela. No ale serio, dobra, nieważne. E, drzwi. No gdzie są moje drzwi? A, idą, dobra, już idą drzwi. Aha, nie wiem, nie mógł po prostu tędy przejść, nie byłoby mu szybciej przypadkiem? Pff, dobra, mniejsza z tym. Yy, o nie, teraz tutaj krzyczą po tej stronie. Dobra, wysłaliśmy tam naszych strażników. Yy, okej. Myślę, że to będzie teraz dobrze. O, przestał krzyczeć, przestał krzyczeć. On jest trochę smutny, nie wiem, tak. A nie, on chce poćwiczyć. A, dobra, to on sobie jakoś poćwiczy. No i widzicie, zbudowało mi się to. E, póki co, no drzwi to mogę w sumie rozmontować, bo nie będą mi potrzebne. A to... A to mogę sobie zburzyć, postawić tam normalną podłogę. Bo tutaj, jak widzicie, nie ma żadnego wyjścia, więc jest dobrze. Czemu ci idioci krzyczą? Dlaczego oni są znudzeni? Może ja im tutaj zamontuję łóżko? Będzie cholernie drogę. Może kible nie zamontuję. Nie no, łóżko by było najlepsze tak naprawdę. A sram na nich. No i jeszcze ten krzyczy, no. Się rozgadali, o które będą jedli. Zaraz przybędą mi ludzie. Nie, za chwilę trochę. Ty, ciebie, chodź tutaj. Albo nie, mam pomysł. Mam lepszy pomysł naprawdę. Musiałem to zrobić, bo, bo już nie wytrzymywałem. E, światła. Co tutaj jest? Co nie... Czemu jest niby za... E, no road, road. Jak to, jak to tak niby? Powinni, powinni mieć miejsce, żeby tam przejść. Co się dzieje z tobą? A kurde, dlaczego wy tak krzyczycie? No bez jaj. Mam coś tutaj na zbycie, mam drzwi, mam telefony, o. Macie i się cieszcie, debile zasrane, no. Czemu tutaj nie mogą przejść? Ja, ja tego nie rozumiem. Ale dobra, mniejsza z tym. Ajajaj, zrobię na razie tylko cztery cele, bo mam nadzieję, że to mi wystarczy. Ty miałeś stać razem z nim. Idiot, on naprawdę, on ma tylko osiemnaście lat, nazywa się Adam. Adam, jaki Adam? Adam Godwin. Tak coś myślałem, że to będzie Godwin. Czemu krzyczysz znowu? Hmm, no ta, oni zaraz mi tutaj przybędą, a ja nie mam miejsca, no idioci. O, już mogą budować. Nie wiem, co się stało, że wtedy nie mogli budować. Może nic nie widzieli albo coś, nie wiem.
No już krzyczeć nie powinieneś, naprawdę, ziom, naprawdę, weź, nie przesadzaj. Ma... Postawiłem wam tutaj telefony i... No. Co jest z wami nie tak, ludzie, naprawdę. Wypuszczam was z niewoli. Można tak nazwać. Czemu ty sobie... Ej. No wy se chyba jaja robicie, naprawdę. Co oni będą teraz eat? Muszę się streszczać, bo, bo zaraz przyjadą mi nowi... E, nowi... Nowi, no... Prisonersy, co nie? I kurczę, będzie przewalone. Budują, budują, dobrze jest. E, czy ja tu mogę kogoś zwolnić? Mam osiem tych debili, no kurczę, naprawdę. Za dużo, no za dużo po prostu. Mogę stworzyć teraz tego, o, ale on kosztuje tysiąc dwieście za dzień, to jest naprawdę sporo. osiem, dwa, pięć, czternaście, pięć, dwanaście, osiemnaście. No miejmy nadzieję, że starczy, jest ich trzydzieści sześć. Powinno starczyć, miejmy nadzieję. Bo jeżeli nie, no to mamy przewalony jednym słowem. Dobra, tutaj zrobione. Czyli teraz y, mamy światełka, możemy światełka tutaj gdzieś zrobić, na przykład tutaj jedno, tutaj jedno i tutaj jedno i mamy trzy zużyte. E, nasze drzwi możemy postawić tutaj. No i aj, aj, aj. Okej, no sześćset zużyjemy. E, ta, będzie trzeba doprowadzić wodę. O cholera jasna, jak mi to zabierze, jak mi to zabierze. Pamiętaj, pamiętaj Neskot, żeby nie wyjść za budżet, no naprawdę. To kosztuje sto, sto. Dobra, to na kible jeszcze mi starczy. Teraz tylko rury. O, jak dobrze. Jak ja się cieszę, że tutaj tędy woda idzie. Naprawdę, jak ja się cieszę. sto dwadzieścia tylko zapłacę. Dobra jest. Dobra, wyszliśmy trochę, znaczy no, nie wyszliśmy w sumie za budżet. O kurde, nie zauważyłem. Szybko, zanim dojdzie, dojdzie do bójki. Szybko, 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 śpieszcie się. Nie chcemy tutaj bójki. Oj, uwierzcie mi. O, kuźwa. O, kuźwa. O, Jezu. Nie no, proszę was. Opanujcie to, opanujcie to, to ludzie. Naprawdę. Ej, ty, doktor. Bierz ich tutaj wszystkich. No bierz kogo chcesz. Naprawdę, doktor. Jeżeli się nie mylę, to oni też tak na to tam takie coś reagują. Jak się do nich mówi. Eee, nie no, żartuję tak naprawdę. Nie wiem, mogę ich zaznaczyć, żeby oni szli? No mogę, no niby, że kogoś będzie leczył, ale naprawdę nie wiem kogo. Masz, ulecz tego na przykład. Tego. Chociaż w sumie to nie był taki chyba dobry pomysł. A, no ona nawet nie wyjdzie. Mogę nią kierować? Mogę. O, wow, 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 przewalone, przewalone. O, chowajcie się, chowajcie, proszę się. Proszę was. Shower. Cholera, wracajcie się. Jakim to niby cudem?
Gdzie to jest? No tak, no walnąłem im tutaj godzinę, no jeszcze. Oni zaraz przyjadą. Oj, Jezu, już jadą. O matko, co? A, bo to nazwiska były osiem, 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 osiem. E, muszę... A jeszcze nie zrobili, naprawdę? No żel za dupę ściska, ruszcie wy te dupy swoje, no. Tutaj dwóch stoi. Ciebie chcemy tam, ziom. A ciebie już weź do klatki, znaczy do celi swojej idź, czy gdzie tam. Naprawdę, bo to przesada jest to, co ty robisz, no. Jest tutaj ktoś... Aj, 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 ile ich tutaj jest. Najgorsze jest to, że nie wszyscy dostali jedzenie. I co, i ty się tak w ścianie po prostu zablokowałaś, naprawdę? Hej, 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 ja tu potrzebuję przynajmniej dwóch. Naprawdę, ja, ja nie żartuję, bo ja tutaj zginę. Ja nie mogę ich zaznaczyć. Ale, ale ja, ja bym chciał, żebyś ty go wzięła, wiesz? O, dziękuję ci bardzo, że do niego pójdziesz. Ja bym chciała też, żeby, ja bym chciał też, żeby, żebyś jego wzięła. Szybciej! Pęciak, o kurde! O kurde, o ty w dupę. Aj, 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 mamy, mamy nieprzyjemną sytuację, nieprzyjemną sytuację. Ty, gdzie ty idziesz? Aż pomóż mu. O, jeszcze tutaj biją. O, ty, no i masz, no to jest właśnie ten największy. O tak, a ci sobie tutaj debile stoją, no. No, jeszcze kasę tracię za, za naprawianie, no ty w dupę. Tutaj, debilu, biegnij, no proszę cię, nie chcę tego zwalić teraz, no bez jaj. Tak przecież nie będzie, nie. Matko, ile kasy na tym stracę, naprawdę. Lockdown, lockdown, o nie, wracajcie do cel, to za tak, tak nie będzie. Tak nie będzie, tak naprawdę nie będzie.
Tutaj dwójkę, chodźcie tutaj do środka. O kuźwa, dwieście. <laughs> Zawaliście. No gdzie jest medyk, debilko, no proszę cię. Tutaj, bierz kogokolwiek, naprawdę, bierz się za, za każdego, kogo spotkasz. A ty? Co wracasz z pustymi rękoma? Dawaj, coś się bierz za następnego. Dawaj, chyba śniczy, że, że będzie coś robić. To jest taki numer, nic wam się nie należy. Eee, matka. Weźmy to, oznaczmy jako cele. Wszystko mają? Wszystko mają. Czemu tutaj nie ma energii? Oj, nie będzie fajnie, jak wyjdę spoza budżet. Naprawdę, nie będzie fajnie. Uwierzcie mi, lepiej, żeby tego nie robić. No, a zwłaszcza na początku. No ty se chyba kpisz ze mnie, naprawdę. Ja mam ci w dupie, że ty się leczysz. Masz już... No dobra, może i ci nie mam w dupie. No dobra, niech będzie. Dobra. Mm. Nie fajnie, no, no nie fajnie, naprawdę. Muszę to jakoś opanować, muszę to... No ile krwi. Uuu, jeszcze się tutaj narzucają, o Jezu. Ja ich nie rozumiem, tych, tych człowieków. Dobra, macie trochę w- czasu, o, no naprawdę, <laughs> czas wolny, no nie powiem. <laughs> Dobra. Czas wolny, a ty kurde i tak, tak muszę siedzieć w celach. No nawet się nie wykąpali, no i to w sumie ich wina jest. Nie moja wina, że nie chcieli, debile. A, muszę zrobić coś, żeby odblokować sobie trochę więcej workshopa, bo potrzebuję kasy, kasy. Tyle, że nie mam miejsca. Nie mogę tak po prostu tak zrobić na ziemi. Eee, czy to potrzebuję... Potrzebuję tego. Room, potrzebuję rooma, nie mogę zrobić po prostu takiego. Nie, a, fuck. Pa, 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 pa. Um, no i dobra, i tutaj mamy w sumie duży, duży problem, bo nie wiem teraz, co mogę zrobić, żeby zarobić trochę więcej. A chwila, a chwila, chwila, właśnie, właśnie, przecież ja jak teraz dostanę kasę, dostanę ponad trzy tysiące albo nawet cztery. Trzy i pół, no. Ty, nie no, jest git, naprawdę. Zwolnię jednego e, strażnika, chociaż nie wiem, czy to będzie dobry pomysł i wtedy, wtedy zarobię jeszcze więcej. Minus stówę. Chociaż tak naprawdę, jak dostanę te trzy i pół tysiąca, kupię sobie, e, zobaczę, co to jest. A może lepiej ty iść do pielęgniarki, co o tym myślisz?
Nie ma za co, że cię tam wysłałem. E, kupię sobie tego, tego super zioma jakby. Nie wiem, czy on tam pójdzie, pójdzie tam, czy nie. Cholera, no zasrani medycy, czemu oni nic nie robią? Ulecz go, proszę cię. Ulecz kogokolwiek, ulecz wszystkich chłopów na ziemi. A oni idą ze strzykawką, patrzcie, jak one pędzą z tą strzykawką. Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie, ludzie, naprawdę? No, czy wy to widzicie? Patrzcie. Strzykawka normalnie jak jej pół głowy, nawet jak cała głowa, większa od głowy jest. Straszne. Ja bym nie wyrobił. Idzie taka kurde baba z strzykawką, psz, w dupę cię. O matko, nie! Tu mamy wolną celę, dlaczego tutaj nikt nie mieszka? I, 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 będzie zdrów? Nie, leczy się, skurkowaniec. Teraz ty. No i że zasnął, ojej. No jeszcze go obudził, dyb debil. O i znowu. Eee, kto tu jeszcze ma mało H P? Ty masz mało H P, uleczę go jeszcze. Nie da się zrobić jaką automatyczną pielęgniarkę, no powinnaś sama to oceniać, kto jest chory, a kto nie jest chory, naprawdę. A co to tutaj, glony? Nie wiem. Eee, chyba nikt mi nie zginął, co nie? Miałem nadzieję, że nikt mi nie zginął, bo nie będzie fajnie, jeżeli ktoś mi zginął. Mają free time, jak ja tego nie cierpię, jak oni mają free time. Tu jest jeszcze jeden pielęgniarka, pielęgniarka, chodź tutaj, chodź, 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 chodź. No. Tutaj masz jeszcze jednego bardzo chorego. Eee, dobra. Muszę zobaczyć, czy mi jakiś nie zginął. Eee, jeszcze, nie wiem, nie, nie pokazuję chyba. Eee, Prisoner Capacity czterdzieści. No a tutaj mi pokazuje, ale mam czterdzieści siedem, brakuje mi siedmiu miejsc. No proszę. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, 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 kurde. Aj, aj, aj. Nie, muszę wziąć z tych stąd to. O, co ja co wziąłem? Nic nie wziąłem. A nie, oni yard mają, okej. Spoko. To mi pasuje akurat. Weźmy tam trzech. Dobra, ciśniemy. Tylko szybko, szybko, zanim bójka się zacznie, naprawdę, uwierzcie mi. Szybciutko. Dobra, jeden doszedł. A ty? A ty, idioto? Przecież miałeś iść. O kurde, o kurde, o kurde. O, dobra, dam radę. I teraz ile, ile oni to mają? trzy godziny, co nie na yardzie? Która jest teraz godzina? E, jest godzina, zaraz będzie trzecia. Tak, dokładnie, dobra jest. Mają trzy godziny, więc mamy chwilę, żeby pomyśleć, co tutaj by zrobić. Za ile będą jedli? Będą jedli za dwie, cztery, pięć godzin. Okej.
Tak ostatnio się zastanawiałem, czy by tutaj nie zrobić to, by zamienić tak e, troszeczkę więcej, by tutaj skrócić, postawić jeszcze ze dwa łóżka, a tutaj zrobić ten, ten room dla tych, e, ten, ten solitary, czy jak to tam się cokolwiek nazywa. E, gdzie są moi strażnicy? Czemu tu jest tylko jeden w dupę jeża? Jak zwykle musi, muszą sobie pójść, muszą uciec tam, gdzie najwięcej się zawsze robi. Cholera, no nie fajnie. Trzeba było nie szaleć, jak wam mówiłem, żeby nie szaleć. Dobra, nieważne, to nie miało naprawdę sensu. O matko, no i nie wiem tak naprawdę, co możemy teraz tu jeszcze zrobić. Tak naprawdę jeszcze w tym odcinku nic nie zrobiłem oprócz pilnowania moich, moich ziomków i zrobienia tych tutaj pięciu cel. Bo tak naprawdę nie mam kasy, więc e, nic, nic więcej nie zrobię. Mam tutaj coś w zapasie. Ten odcinek jakoś mi za fajnie nie wyszedł. Nic naprawdę nie mam. No to co, możemy tylko czekać na kasę. Możemy tylko czekać na kasę. Czy tutaj ktoś ma mało życia? Powiedzcie mi. Tylko ten ma mało życia. Wyślę pielęgniarka, doktor. E, bierzemy prisonera i... On tutaj powinien siedzieć w tej. Czemu on nie siedzi? Powinien tutaj siedzieć. Ty, Guard, ty sobie tutaj chodzisz tak na luzie. Może da się jakoś z shiftem zaznaczyć, żeby on chodził tu i tam i siam. Nie, nie da się. Bo jakoś, nie wiem, prawym albo lewym? Nie, nie da się. On musi przyjść... W... Jak to się kurde nazywa? O matko, soli... coś tam, soli coś tam. O Jezu, naprawdę nie pamiętam. Solizantka, nie, kurde, to jest na urodziny się tak mówi, na tą, która obchodzi urodziny. Dobra, to nie wyszło. Eee... O, dwóch siedzi w jednej, no proszę. Ale mają tutaj zabawę. Aktyw, aktyw. Spoko, niech sobie tam przysiedzą. Jeszcze ktoś tutaj musi siedzieć. O, ten musi sześćdziesiąt siedem minut, ten sto dwadzieścia siedem. Cholera, będzie długo siedział. A, w sumie co? Dwóch do jednego, czemu nie? O, a ten se wyszedł. No idiota. Jeszcze dwie minuty ci zostały. Hello! Wracaj się. Jeden, dwa. Już możesz iść. A ty dwadzieścia dwie minuty. Ciebie chodź też weźmiemy do soli... do... Solidatki, kuźwa, jak to się nazywa? Ty, ja was proszę o komentarze, bo ja naprawdę nie wiem, jak to się nazywa. A, ta zasrana kasa. Ale czemu ja nie przyspieszam czasu? Za ile mi da kasy? Za... O matko, jeszcze, jeszcze sporo. Eee, to może w następnym odcinku. Ja teraz sobie przez... O, fuck, o, fuck. No, oni nie idą automatycznie chyba z nimi, co nie? Teraz będą siedzieli w środku. Wyślijmy tam ze trzech.
Ty robisz nic, ty nic nie robisz, no to idziemy. A dobra, ty prowadziłeś naszego złoczyńcę. E, W następnym odcinku zajmiemy się rozbudową, ja postaram się trochę zdobyć kasy. E, Powiedzmy pięć tysięcy, pomyślę, że wystarczy, więc e, zobaczymy, zobaczymy jak mi to pójdzie. E, Pewnie do, pewnie do północy, pewnie następny odcinek za- zacznę od północy, więc y, tam już będę miał te około tam trzech, czterech tysięcy, pięciu może. E, więc y, zobaczycie, jak mi to pójdzie. A tymczasem e, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się, no wątpię, żeby się wam przydał taki odcinek, gdzie praktycznie nic nie zrobiłem. Wydałem tylko kasę niepotrzebnie i za, zrobiłem e, naszego ochroniarza, który może się przydać. Więc e, właśnie. Więc e, ja się teraz z wami żegnam. Mówię wam na razie, cześć i pa.